Przyjechałam z daleka i absolutnie nie żałuję.
Najmocniejszą stroną warsztatów jest jego praktyczna strona.
Dowiedziałam się bardzo dużo na temat lektorstwa.
Podobało mi się bardzo podejście indywidualne.
Bardzo indywidualne podejście.
Usłyszałem dzisiaj wiele, wiele, wiele wskazówek, które mnie ukształtowały.
Po pierwsze osoba prowadzącego, oczywiście charyzma, ogromna wiedza, poczucie humoru.
Słyszałem o nim bardzo dobre opinie, ale rzeczywistość przerosła moje oczekiwania.
Bardzo mi się podobało.
Pod każdym względem mi się podobało. Pod względem merytorycznym.
Cały czas non-stop była praktyka.
Nagrywamy też profesjonalne demo.
Personalizowane komentarze.
Czekam z niecierpliwością na kolejny poziom kursu.
Zdecydowanie polecam.
Całe 2 dni były wspaniałe.
I mam nadzieję, że tu wrócę.
No jestem zachwycona.
Jeszcze raz.
Zachwycona.
Jeszcze raz.
Zachwycona.